Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. Tu Ola dwa zero zero pięć. Tym razem jest to odcinek ze Skyblocka. Tak jak mówiłam, więc y, będziemy tutaj sobie grali, tak już tu zrobiła się nam wyspa, trochę itemów już pozbierałam, będziemy sobie grali, tak. Więc chyba możemy już zaczynać, tak? Dobra. E, zobaczcie, tak, tutaj już źródełko zrobiłam. Tutaj mamy już generator kobla. To on już był. Generator źródełko też już było, to po co ja mówię źródełko? Um, tu było kilka itemów i ja dorobiłam. No to wiecie. Ja dorobiłam, dorobiłam i teraz tak. Idziemy sprzedać to mięsko i skórę, jak można skórę w ogóle. To idziemy na spawna oczywiście. Tak. Ludzi to prawie żadnych nie ma, bym powiedział, tylko sześć online jest. Dobra, ale nieważne. Lecimy tam, bo tam się sprzedaje i tam są fajne. Tutaj oczywiście są zombiaczki i T T. Dobra, lecimy, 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 lecimy. O, tam na górze jest wieśniak, subcio. Łe, nie umiem przejść. Ciekawe, jak on tam wlazł. <laughs> Jeszcze chyba nikogo tu nie było. Tylko nie widzieli, że tu wieśniak jest. Dobra, nieważne. Tutaj mięsko się sprzedaje. A ja w ogóle nie wiem, czy można sprzedać. Czekajcie. Ja w ogóle nie wiem, czy można sprzedać skórę, więc się dopiero przekonam. Ale okej. Okay. Mm, sprzedajemy moje całe mięsko, jakie mam. Nie mam? A już nie mam, dobra. No naprawdę, tak nie, nie, jest, nie jest fajnie, jak mi się przerywa tak bardzo mocno. Sami widzicie, no i to nie jest bardzo fajne, no. Jest tu skóra? Nie ma. Idziemy do pana wieśniaka. Pan jest skóry? Jak pan tu wlazł? Panie... Nie wiem, jak on tu wlazł. Nie można pana bić. Szkoda, że nie można. Ale dobra, już idziemy na naszą wyspę. I będziemy grali, czekajcie chwileczkę. Okej. Okay. Już jest wszystko dobrze. <laughs> Tu ciekawe wygląda, więc skórę zostawiamy, później sobie zbroję zrobię. Na razie nie. Bardzo dużo śnieżek. Ja się boję, bo tutaj potwory się spełnią. To jest mój pierwszy dzień na tym. Tak.
Pierwszy jest, raz jestem na tym Skyblocku właśnie, no i powiedziałam się, że tutaj się potwory spawnują, no nie pytajcie skąd. Mojej koleżanki, bo ona na tym serwerze już gra rok. No nie rok, no miesiąc po prostu. Miesiąc. Yy, I mówiła mi to. Sadzonki czy muszę kupić, czekajcie. Money. Money. No, możemy kupić sadzonki i węgiel. Yy, to może najpierw sadzonki, jak się uda. Bo nie, najpierw węgiel, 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 węgiel. A gdzie to było? A, tutaj był sklep, już lecimy, lecimy. E, tak, tutaj koleś bije panów. E, tutaj e, też jakiś koleś coś chyba kupuje. Tam jakiś koleś też coś kupuje, no i to już wszystko. <laughs> Same kolesie coś kupują, tak. Źle mi się po tych schodach włazi. Pff. No. Mhm, mhm, mhm. Aha, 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 aha. Aha, aha. Źle, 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 źle. B, B, W, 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 C, W, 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 dobra. Nie podniecam się. Nie, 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 nie. Nie, nie, nie podniecam się tak bardzo. Co babo? Dupę mi zawracasz. Dobra, nieważne. Lecimy na górę, na górę. Nie ma samego węgla. Tylko można takie kupić. Jezus! Żal naprawdę, że nie ma. Co ciekawego jest? Nic, jak zawsze. Niet, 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 niet. A tam nic nie ma, już mówię. A tam? Pójdźmy sobie szybko. Tam jest węgiel, węgul, czy węgiel. Nie ma. Jezus, ile razy tam creepery wybuchają? Się pytam. Jeszcze raz to ci coś zrobię, koleś, wiesz? No ale nieważne, nie będę mu grozić. Co? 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 Po prostu jaja robicie. Jaja sobie robicie, nie? Wiem, że jaja. Mhm. Dobra, idziemy na wyspę naszą.
Mamy sadzonki. Mamy kości, więc możemy je zasiać i mamy drewno. Bo mi z drewna nic nie zostało. No, tylko jeden patyk. Więc ja zrobimy na razie kilofa. Więc musimy najpierw mieć drewno. E, tak, zrobię kilka tam. Dobra. E, tutaj gdzieś dam, o tu niech będzie. I nie będę tak blisko tego stała, bo jeszcze mnie odepnie. O, dobra. Rączką też musimy, bo jeszcze nie zrobiłam sobie e, całego ekwipunku, tak? I za chwilę chyba zrobimy sobie zbroję, tak mi się wydaje chociaż. No, no, no. Dobra. Szam, ale na Skype'ie oni mi teraz wiadomości przysyłają, więc wiecie. Dobra, ja, się, ja już nie patrzę, co mi przysyłają. E, tylko będę po prostu grała. Tak, odcinek nie wiem, czy dzisiaj będzie długi, bo po prostu nie mam pojęcia. Ale chyba nie zrobię takiego długiego, bo wiecie. No, żebyście się nie zanudzali przy mnie, no. Dobra, ale zrobię sobie zbroję. Eee, tak. Z tym razem będę z wami biła krowę. Nie? Bo ja po prostu krowy biłam i dlatego mam to wszystko. Dobra, tak. Eee, no i tak i tak szybko zrobiłam. No i zostało mi osiem skóry. Okej, no coś się przyda. Chociaż jestem w coś ubrana. Dobrze, schowam tu resztę skóry. Ups. Dobra, nieważne. I zrobię sobie całe itemasy, tylko najpierw kobla nakopię. <laughs> Dobra. Tak, mam już na kilo. Teraz na, na łopaty mam. Na siekierę trzy. Już będzie siedem. Dobra, mam siedem. Um, teraz wszystkie te masy musimy sobie zrobić, bo wiecie. Um, tak, tak. Um, trochę więcej patyków, nie? Ta, ta, tak, tak, tak. Czekajcie.
Tak, tak. Tak i jeszcze oczywiście tak. Mam wszystkie narzędzia nasze. No. O, chodź patyki. Dobra, schowam te patyki tu. Kości tu. Drewno tu. Kilof tu. A strzała gdzie była? Na razie mamy bałagan w skrzyniach, ale no wiecie, jeszcze nie jest taka duża wyspa. Nie wiem, to ja na pewno nie będę, znaczy gdzieś poza odcinkiem będę kopać kobla. Yy, no po prostu, bo ja nie będę teraz kopać oczywiście, nie? O, a okej. Okay. Dobra. Do lawy, sojusz, sojusz, lawa, sojusz, lawa. Ała! O, dziękuję, wodo. Mnie uratowałaś. Dobra, nie podniecam się, tak? Na spawn. Słuchajcie, ale mi się wydaje... Tak, na Skyblocku nikogo nie ma. Mm-mm, nikogo nie ma. Ludzie. Jezus, nic do jedzenia nie ma, no żal. Ach, a jest jeden, patrzcie, no jak on tu wlazł. Bo ja idę coś kupić do jedzenia, bo ja chcę jedzonko. Ale upieczone. <laughs> Bo jestem głodna jak wilk. Znaczy nie aż tak, no. Ale jedzonko musi być standardowe. Na, na Skyblocku. Chlebko, może chleba. O Jezus. Chyba sobie jaja robicie. Ej, te jaja sobie robicie, nie? Nie no. Jezus. Nie, po prostu mnie przerażają te ceny. Dobra, nieważne. Chociaż mamy. A? Aha. To jak zbija się tylko, nie? Dobra, idziemy na wyspę, mamy jedzono. Ma, mamy jedzono, rozumiecie? Mamy jedzono. Dobra. Nie, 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 nie. Mamy jedenasty poziom. Kiedy? Jak? Dobra. Meloni. No, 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 no. Ale tak mało. Ech, dobra. Niestety miód to dwa wieczory. Dobra, trzeci sobie zrobię.
Trzeci sobie zrobię, tylko tylko muszę nakopać na ten trzeci. Bo pewnie te dwa stracę na, wiecie, zabijanie krów. E, no to jeszcze wiecie. Sorka, bo ktoś do mnie dzwonił. Po prostu oni mnie tak wkurzają, jak do mnie dzwonią. Yy, no a jak skończę odcinek, to na pewno to na pewno będzie dobrze już. I w następnym odcinku staram się tak, żeby już do mnie nie dzwonili. Że to się pewnie nie uda. Bo ja muszę się zawsze włączyć ze Skype'a, jak mają mnie dzwonić. No i po prostu, ale okej. Okay. Um, no to co, idziemy na spawna i bić, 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 bić. Nie wiem, czemu ja się tak pojawiam zawsze. Powinnam się tu pojawić, ale okej. Gdzieś to było tu. Ale jakaś pantera chodzi, czy to kot jest jakiś. Kot jakiś to jest okej. Generatory. Coś tam, coś tam. I tutaj zrobienie. Właśnie jeszcze łóżeczko muszę zrobić. Mogę dopiero używać, jak nie będzie nikogo na serwie. Subcio. Ale jak nikogo nie będzie na Skyblocku, a to się nie uda. Bo zawsze tu są ludzie jacyś. Jak ktoś wyjdzie, to zawsze ktoś wejdzie. To jest normalne. Nie, nie, dobra. Wzięłam to, nie? Nie, tam to leży. Ta, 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 to. Co za głupia krowa. Krowa jedna. <laughs> Tak. Krowa jedna. No, no, krowo, chodź. No, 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 dobra. <laughs> Pewnie w kolejnym odcinku pokażę wam, jakie zmiany się stały nad moją wyspą. Znaczy nie wiem, czy jakiś będę miała czas na, żeby, na to, żeby zrobić te zmiany. No myślę, że będę miała, nie? No. No to wiecie, czekajcie. Dobra, dopiero tyle mięska, naprawdę. Ja prędzej bym, bym miała bym prędzej ze świni więcej mięsa niż z krowy.
No. Chcesz mięso własnej e, twojej córki albo twojego męża? <gasps> Tak, dobra, nie mówię, tak? No, no, no. Do mnie się nie idzie, panie. No bo ja zabijam. A ja potem to jem już, nie? No dobra, nie jem tego. Ale zabijam. Z zabijaniem to się każda krowa może zgodzić. <laughs> No cześć. Na, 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 na. Dobra, krowy. Chodźcie do mnie, chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. A uciekaj sobie. Gdzie chcesz, uciekaj. Proszę bardzo. To tak. Dobra. No. E? Krówki. Chodźcie do mnie. No, Jezus. A już mam. Tyle mięsa, ile chciałam. Ale okej, dobra, idziemy na spawna, bo mi się nie chce stąd wychodzić. Pan śmietanka, no super. Ale to i tak nieprawdziwe. Dobra. Lecim dalej, lecim dalej, lecim sprzedać całe mięs-, mięcho, które nam zostało. <laughs> Ale się zrymowało. A naprawdę ja jestem smutna, że nie można, nie można tutaj sprzedać skóry. Dobra, idziemy na I S. Ile mam money? sto dwadzieścia. Żarcie za tyle kupić. Ok. Zrobię bloczki. Właśnie muszę posiać już nasiona. Na razie dobra, no na ziemię. Patrz, jeszcze mi się miecz nie skończył. Tu, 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 tu. No, no, dobra, nieważne. Tu dopiero macie zbieranie drewna. Super. Tera. A więc, więc co teraz robimy? Bym robimy portal do Twin Fortress. Nie wiem, dobra. Albo zrobię, czekajcie, zrobię, zrobię, zrobię. Dobrusia zawsze zrobi portal do Twin Fortress. Diamenta tylko nie mam.
Dobra, tylko diamenta nie mam. Hok, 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 hok. Dobra, a kwiatek tu jakiś się zrodził? Zrodził się! To jest Margaretka. Proszę bardzo, Margaretko moja. Margaretka kolejna, jej. Ojeju. Mak. Dobra, to może na dzisiaj już kończymy odcinek. Sorka, że taki krótki, no ale no wiecie. No to do zobaczenia w kolejnym odcinku. Po prostu cześć, pa. Jeszcze raz pa. Witam się z wami tak. Pa.